Witam po dłuższej przerwie. Jak widzicie, zepsuł mi się tamten save, ponieważ miałem problem z komputerem. Więc nie chciałem was zanudzać znów wszystko od początku. A więc wybudowałem się w takiej górze. Mam takie przejście do systemu jaskiń. Tu w przyszłości będzie jakieś inne pomieszczenie. Tędy mogę sobie przejść na górę. Tu mam to wyjście. Tu sobie znalazłem taką podziemną jakby halę. Zbierzemy sobie przy okazji. Dzisiaj będę wam tylko tak na szybko pokazywał co i jak. Bo nie ma to naprawdę sensu większego, żeby wam pokazywać, jak kręcę wszystko od nowa. No i tutaj sobie zrobiłem takie przejście. Mam szybki dostęp tam na plażę po piasek. Przy okazji wybudowałem sobie tam taką platformę, to znaczy nie jest ona dokończona, ale tam będzie platforma samowystarczalna, wiecie, że jedzenie tam nawet nie będę musiał ją upuszczać, rybki sobie tam będę łowił i tak dalej. No i tak. Tu mam wejście do piecykowni, tu mam takie dwie skrzynie. Podłoga jeszcze nie jest dokończona, bo znalazłem jak na razie tylko jeden dungeon. No i wchodzimy sobie. Tu mam. Później tu, tak. No i mam wyjście. I chcę. Dobra. Teraz przejdziemy się w stronę, to znaczy na poziom wyższy, czyli tam, gdzie mieszkam. Chwila. Wejdziemy sobie po drabince. To jest to, gdzie są te trapdoorsy. Tędy mogę dojść jeszcze do mojej przyszłej szklarni. Przeniosę tamto, bo to tak niefajnie wygląda. I będzie to tu. Później tutaj mam wyjście na balkon, z którego sobie szybko skaczę. Tutaj w przyszłości zamiast tych drabinek, płotków będzie glowstone. Właśnie muszę iść do piekła, a reszta będzie zaszklona. No i tu mam taki hall. To jest to pytanie, gdzie jest ten właśnie przejście. To znaczy, zaraz zobaczcie. Tu mam takie widoczki jeszcze. Tu mam kuchnię, wiem, trochę tu kijowo zrobiłem te rogówki. No i tu mam ogółem jedzenie. Tędy jeszcze można dojść do szklarni. A to pomijając fakt, mój piękny pokoik. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. No to teraz sobie szybko zeskoczymy.
Wow. No, samo się zrobiło. Kurczę, trudno. No i idziemy. Na te dziury nie zważajcie uwagi, bo miałem taki wypadek przy pracy z creeperami. No i wchodzimy sobie tutaj. Przechodzimy, można wejść do netheru. No to też nie patrzcie. No i jak widzimy, tu jest ten holik. Tam jest kuchnia i tu jest wejście do dungeonu, ale nie pójdziemy tam dzisiaj. I to jest gdzieś wyjście z kopalni. No tu. No i to by było tyle na dzisiaj. I w następnym odcinku przejdziemy się do Nethera. Oh yeah, nara.